Witamy w SieniuTV. Dzisiaj jest dziewiętnastego października i jak co roku u nas w szkole odbywa się Wampiriada. Zapraszamy teraz na krótki materiał związany z dzisiejszym dniem. Co was skłoniło do oddania krwi?
Pomoc chorym ludziom, którzy będą w danej sytuacji potrzebowali tej krwi. Znam parę takich osób i wiem, że potrzebują na bieżąco jej.
No, chęć pomocy, ale tak naprawdę to czekolada mnie skłoniła zdecydowanie.
Nie mam zielonego pojęcia.
No niestety dzisiaj mi się nie udało, ale zamierzam to zrobić w najbliższym czasie.
Nie mogę, jeszcze nie mam osiemnastu.
Teraz na Wampiriadzie nie, ale oddaję w punkcie krwiodawstwa.
Niestety nie mogę oddać krwi, ponieważ suplementuję się kaszą jaglaną.
A jak ci się podoba tegoroczna Wampiriada?
No spoko, naprawdę fajnie. Szkoda, że nie ma Michała Karmowskiego oczywiście.
Jest super, tak samo jak rok temu. Wiele ciekawych występów, e, taneczne, muzyczne. No, jest super.
Nie wiem, nie było mnie tam.
Jest bardzo ciekawa, widziałem wiele fascynujących występów, naprawdę, czy to występy wokalne, czy tutaj artystyczne. Myślę, że jest to w sposób ciekawy zarządzone w tym roku.
Jeszcze nie byłem, ponieważ dopiero na następnej lekcji idziemy, ale tak jak patrzę, to ogólnie bardzo fajnie.
Nie oglądam całości, ponieważ tutaj czekam, aż ktoś się zainteresuje, ale tak to jest dobry poziom. Myślę, że dorównuje też poprzednim Wampiriadom.
Bardzo mi się podoba, tylko żałuję, że nie występuję.
Uważam, że jest bardzo fajnie zorganizowana i tego typu akcje wspierają po prostu pomaganie innym, na przykład poprzez właśnie oddawanie krwi.
Z tego co się orientuję, że jesteś też w trzeciej klasie. Która Wampiriada ci się najbardziej podobała?
W zeszłym roku była bardzo fajna, bardzo mi się podobało. Widziałam chyba najwięcej z tych wszystkich trzech lat. W zeszłym roku było super, naprawdę.
Tak, dziewczyny ładniej tańczą, e, są lepsze występy, e, no i więcej obejrzałem po prostu.
Myślę, że jeszcze żadna nie była odpowiednio dobra, ponieważ nie było Michała.
Każda jest inna. Naprawdę ciężko jest porównać. Na każdej dzieje się coś innego, każda jest niepowtarzalna po prostu.
No jest y, dużo lepsza niż y, rok wcześniej. W tamtym roku no nie miałem tak zbytnio okazji być y, na niej, ale tam co nieco widziałem, jest lepszy poziom niż y, w zeszłym roku.
Czy za rok będziesz chciał oddać krew?
Oczywiście będę chciał oddać krew.
No mam taką nadzieję, że oddam, więc będę robił wszystko, się starał, aby oddać krew.
Za rok prawdopodobnie będę na studiach, więc no na studiach już oddam.
Na co idą pieniądze przeznaczone z ciasta i z napoi?
Na P C K.
Jak długo trwały przygotowania do tegorocznej Wampiriady?
No szczerze mówiąc, zaczęliśmy się przygotowywać już we wrześniu, dlatego że trzeba było zebrać całą ekipę, która będzie pomagać, zebrać osoby, które będą chciały występować podczas Wampiriady. Także to no, troszeczkę te przygotowania zawsze trwają.
Rozumiem. I wszystko idzie zgodnie z planem jak na razie.
Odpukać, tak.
Dokładnie odpukać.
Tak, wszystko idzie zgodnie z planem. Wyjątkowo mamy w tym roku też rycerzy, którzy właśnie się zbliżają i pokazy walk rycerskich. Oprócz tego, tak jak zawsze, śpiewy, tańce, myślę, że dobra zabawa, a przy okazji to, co najważniejsze, czyli młoda krew ratuje życie.
To może zrobimy coś takiego, że weźmiemy jeszcze raz, przetasujemy, żebyś nie był jakiś suspicious.
Ładnie.
Ładnie.
Teraz mi się spodaj.
A wiem, to, to jest, żartuję.
Weźmiemy. Mógłbyś wybrać jedną kartę, ale tylko jedną.
Mam ci pokazywać?
No, możesz i pokazać na początek. Jak już, jak już, jak już się dogadacie, to ja sobie...
No.
Macie?
Mamy.
Wszystko? To daj tą kartę. Bo ja znam tą sztuczkę, to jest okej, że ja zobaczę sam tą kartę. Bo to tak, tak działa. I na razie mam tą, tą kartę tu. Znaczy wziąłbyś tak rączkę. W ten sposób. Ja wezmę tą kartę i położyć na rękę, chciałbym wziąć drugą ręką ją zakryć, tak żebym nie miał do niej dostępu w żaden sposób.
No rozumiem, dobra.
Skoro nie mam do niej dostępu, to byłoby zadziwiające, gdybym ją stamtąd w jakiś sposób wyciągnął, prawda?
No tak.
To ja wezmę damę trefl.
Tak?
I tą damę postaramy się zrobić coś takiego.
No.
Ja
Jak?